Witam Ciebie w podcaście Od talentu do spełnienia. Nazywam się Taisja Laudy. Kocham żyć spełnionym, radosnym, szczęśliwym życiem i pomagać innym żyć dokładnie tak samo. Czym będziemy się tu zajmować, o czym będziemy rozmawiać? Oczywiście będziemy ekspercko rozmawiać na temat testu Gallupa i wszystkich istniejących na świecie narzędzi, które mogą Ci pomóc odkryć Twoją naturalną moc, czyli Twoje talenty. Będziemy rozmawiać o wartościach, marzeniach i o tym wszystkim, co się składa na formułę geniuszu i co prowadzi do Twojego spełnienia przede wszystkim. Ponieważ ja wierzę, że od spełnienia się wszystko zaczyna. Sukces, dobra materialne są efektem ubocznym spełnienia i tego nam wszystkim życzę, tego wszyscy w głębi serca pragniemy. Zapraszam Ciebie. Witam Ciebie serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o osobach, które posiadają talent maximizer, maksymalista. Jest to talent oczywiście z domeny wywierania wpływu. Posłuchajmy. Osoby o tym talencie skupiają się na mocnych stronach, które pozwalają stymulować personalną i grupową doskonałość. Dlatego bardzo często ja obserwuję, że dla ludzi, tak jak dla ludzi z indywidualizacją, tak samo dla ludzi z talentem Maximizer, to co robi Instytut Gallupa, to co robimy my w T L N C Global czy w Taisja Laudy and Co jest naturalne. Oni to kompletnie rozumieją, bo dla nich jest instynktowne i naturalne skupianie się na mocnych stronach. I oni się cieszą, że wreszcie ktoś też to zrozumiał, dostrzegł i właśnie tak funkcjonuje. Szukają sposobności, by przekształcić coś silnego w coś doskonałego. I tutaj porównanie z naprawianiem. Jeżeli naprawianie patrzy na coś, co jest w złym stanie, żeby z tego zrobić dobre, czyli od złego ku dobremu, to maximizer szuka od dobrego ku lepszemu. Tak? Czyli from good to great, od dobrego do wielkiego. I, i osoby z maximizerem wycieńcza skupianie się na, na czymś, co kompletnie nie działa. Im się wydaje, że to jest strata czasu, strata ich energii, strata ich potencjału. I patrzcie, tutaj nawet talent, który posiadasz w swoim top pięć, może definiować pole Twojego powołania albo Twój target group, czy osoby, którym masz służyć. Ponieważ ja wierzę, że talenty pokazują nam nasze powołanie, naszą misję, nasze zadanie. Te zadania mogą się zmieniać, ale dlaczego je robimy, tak? Jeżeli dla naprawiania celem docelowym, grupą mogą być osoby, które są właśnie w złym stanie zdrowia, którym trzeba pomóc, naprawić, to dla maksymizera będą grupą docelową osoby, które mają cudowne zdrowie, z których możemy zrobić mistrzów, powiedzmy, w dziedzinie sportu. Czujecie różnicę? Osoby te, te są przeznaczone do doskonałości. Takie jest przeznaczenie, tak czują i nie bójcie się tego. To nie oznacza, że macie być wyniosłe, czy mamy chodzić tak, czy to jest związane z ego. Nie, po prostu to jest wewnętrzne poczucie. Są różne osoby, są różne, jakby na, na każdy towar jest, jest swój kupiec, jak to się mówi. Tak samo tutaj na każdą potrzebę jest rozwiązanie, jest ktoś z odpowiednim talentem. Będą skupiać się na tym, co mocne i zarządzać tym, co słabe. Słuchajcie, skupiać się na tym, co mocne i zarządzać tym, co słabe. To nie oznacza, że zostawiamy, nic nie robimy ze słabościami, ale oni znajdą rozwiązanie, jak to ominąć mądrze. Wnoszą orientację na jakość. Tak, ta, ludzie z talentem Maximizer to są ludzie jakości. To są te osoby, które wiedzą, jak dodać do stu procent działań ten jeden procent czy te pięć procent, które dadzą dźwignię projektowi, które spowodują, że tutaj ten mały dodatek, tutaj ta, ten rysunek, tutaj ten znaczek, tutaj ten kolor spowoduje, że uh, całość będzie wyglądała inaczej. Pragną e, cenienia jakości na równi z ilością. Tak, oni czują i rozumieją, że nie chodzi zawsze o ilość, chodzi o jakość. Często wręcz maksymizerzy używają tego sformułowania. Nie chodzi o ilość, chodzi o jakość. Kochają maksymalny zwrot z inwestycji. R O I jest dla nich zawsze bardzo ważny. Tak, jeżeli ja włożę coś, to co ja z tego dostanę? I to nie oznacza, że to są ludzie, którzy wyliczają to bądź szukają tylko zwrotu z inwestycji, ale oni w naturalny sposób czują, czy zainwestowana tutaj energia, wysiłek będzie zwrotem dobrym dla, dla, dla ciebie, ale też dla otoczenia, tak? Czy to będzie mądry krok, pójść w tym kierunku i tutaj działać. Nie znoszą obsesji na punkcie walki ze słabościami. Dlatego właśnie mówię, że te osoby doskonale rozumieją podejście całego ruchu mocnych stron wokół talentów i, i tego, co robi Instytut Gallupa, ale też wokół tego, że my, każdy ma tą swoją unikatową moc i że budując na mocy możemy osiągnąć mistrzostwo, a nie rozwijając słabości możemy osiągnąć mistrzostwo. Każdy maksymalista doskonale to rozumie. Jeżeli masz ten talent, daj znać w komentarzu, czy też tak masz. Czy masz tak, że to, co powiedziałam, tak wierzysz i tak działasz w swoim życiu, to jest bardzo ważne. I czy pozwalasz sobie być sobą, mimo tego, że większość otoczenia, szkolnictwo, edu- właśnie edukacja w pracach stawiają na rozwój słabości. Jeżeli ci intuicja i wnętrze podpowiada, że jest inaczej, masz rację, bo dzisiaj nauka już też to udowodniła.
Można porównać ich dokładnie, jak wcześniej powiedziałam, z ludźmi, którzy dążą od dobrego ku lepszemu do najlepszego. Tak, ich wizją jest zawsze, jak możemy być najlepsi w porównaniu z competition, czyli z współzawodnictwem, nie wygrać, tylko jak my możemy czuć, że jest, mamy najlepszą jakość, że dajemy najlepszy serwis, usługi, że jesteśmy cudowni w tym, co robimy i jakościowi, bo im to sprawia przyjemność. To są tak zwani koneserzy, koneserzy jedzenia, koneserzy ubierania się, koneserzy życia, ponieważ oni chcą, żeby to, by, żeby to było ze smakiem, z jakością, z takim, mm, wiecie. Na co muszą uważać, że są postrzegani jako osoby wybredne i nigdy niezadowolone, nieusatysfakcjonowane. Ponieważ dla pozostałych ludzi, jak patrzą na coś, na projekt, na ofertę, na wizerunek, na logo, na, na architekturę budynku, na ulicę, to już może być wow, to jest piękne. Maximizer zawsze zauważy właśnie te parę procent, jak mówiłam wcześniej, które jeżeli dodamy, uff, będzie ponadprzeciętne. I im o to chodzi, ponieważ często te parę procent powodują wynik na dziesiątki procent zwrotu z inwestycji, czy w radości, czy w finansach, czy w zadowoleniu ludzi. I oni wiedzą, że to ma sens zrobić ten jeszcze mały krok, jeszcze ten mały dodatek do czegoś, żeby być outstanding, żeby być ponadprzeciętnymi. Także jeżeli masz ten talent, noś go z dumą. Mimo tego, że możesz być niezrozumiany, może nie każdy wie, o co ci chodzi, może nie każdy rozumie, dlaczego wszystko musi być takie najlepsze i doskonałe, ale jesteś właśnie do tego powołany, żeby świecić tą doskonałością w swoim życiu i innych tam pociągać i porywać. A ja robię to, co robię, żeby każdy z nas miał przestrzeń do bycia najlepszą, najprawdziwszą wersją siebie. I do tego Ciebie zachęcam i gwarantuję, że jeżeli nie dzisiaj, nie jutro, już niedługo da to sens i da to zwrot, bo jak wierzą dzisiaj osoby, że żeby osiąg- że osiągnijmy sukces i wtedy będziemy szczęśliwi. A ja mówię, bądźmy szczęśliwi, a sukces przyjdzie. A to bądźmy szczęśliwi, jesteśmy szczęśliwi, kiedy jesteśmy sobą. A talenty nas tego fenomenalnie uczą. Dziękuję Ci za uwagę. I jak zawsze powtarzam, jeżeli jeszcze nie jesteś na moim kanale na YouTube, gdzie mam mnóstwo wideo z zagadnienia spełnienia, talentów, wartości, marzeń, zapraszam Ciebie serdecznie na Facebook, na Instagram, komentuj, dziel się ze mną i zapraszaj innych w podróż morze życia. Podróż z formułą geniusza i ze mną. Ściskam i życzę Ci cudownego, fenomenalnego dnia i życia. Taisja Laudy. Pa, pa.
Dziękuję Ci za Twoją uwagę. Wierzę, że ten podcast, ten odcinek Ci się podobał. Napisz, co dla Ciebie było najważniejsze w tym, co dzisiaj usłyszałaś. Podziel się tym odcinkiem z najbliższymi, z tymi, kto może z tego skorzystać i oczywiście subskrybuj, żeby być na bieżąco w temacie spełnionego, radosnego, niesamowitego życia, które wiem, że jest Ci przeznaczone. Do usłyszenia. Cudownego dnia. Taisja Laudy.